Mariusz, dzisiaj na gali w Hiltonie wystąpiłeś w roli trenera. Zbyt długo to nie trwało. Kamil Łaszczyk szybko znokautował w pierwszej rundzie swojego rywala. Tak mu podpowiadałeś, żeby zaatakował od razu?
Wiesz co, no Kamil jest nadpobudliwy zawsze, wiesz, ja mu mówię, wiesz, propozycja taka była, żeby go zaatakować, zobaczyć co no, jak się będzie bronił. A wiedzieliśmy, że, że, że rekord ma taki nie, nie za dobry. Ale trzy tygodnie temu boksował, wiesz, cały czas w gazie jest. Myślę, że dostałby jakiegoś lepszego. Chcieli, wiesz, sam Kamil chciał, żeby, żeby był jakiś lepszy zawodnik, ale już w tym roku stoczył już tych parę walk. E, cały czas w gazie jest, wiesz, należało mu się trochę taki, wiesz, słabszy. Teraz odpoczynek i po nowym roku już do Stanów wylatujemy razem. I tam czy, czy, tak myślę, że będzie miał już e, cięższe walki.
No właśnie, Kamil zdradził, że osiemnastego stycznia lecicie do Stanów. Do tego czasu w Polsce kompletnie odpoczywasz, nie trenujesz, czy coś się ruszasz?
Wiesz co, no już zacząłem, zacząłem treningi siłowe. E, trenuję, trenuję na siłownię, co drugi dzień chodzę na siłownię. Teraz zacznę już delikatnie biegać. Wiadomo, bez, bez szaleństwa, delikatnie. Dopiero przelatuję do Stanów osiemnastego stycznia i tam naprawdę tak zaczynam ostre treningi. Wiem, że tam będą już e, prawie trzy miesiące, dwa i pół miesiąca ciężkich treningów.
Mhm. Występ twój kolejny zawodowy najprawdopodobniej będzie w marcu, z tego co mówił twój promotor. Rywalem będzie Ty Fields, tak jak to wcześniej zapowiadano.
Są, tak, tak, są przeprowadzone rozmowy z nim. Myślę, że, że e, do osiemnastego stycznia będzie e, wiadomy przeciwnik, jakieś podpisane kontrakty, ale pracuje moi, moi, mój promotor pracuje nad tym, żeby właśnie ten zawodnik był moim kolejnym rywalem.
Teraz zauważyłem, że celujecie w takich dosyć wysokich zawodników. McBride, e, potem miał być McCall, teraz Fields. Czy to jest e, tak trochę już przygotowujecie się pod Kliczków, czy z drugiej strony tych wysokich łatwiej trafić, bo oni tak nie uciekają przed tobą szybko?
Wiesz co, wiadomo, nie, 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 żadnej, wiesz, nie ma taktyki tutaj przed, przed Kliczkami. Akurat, wiesz, wiemy, że, że ten zawodnik e, jest doświadczony, boksował z dobrymi zawodnikami e, i dużo mi da w rankingach, wywinduje mi jeszcze parę oczek w rankingach, e, wiesz, i kolejna wygrana z tym zawodnikiem przybliży mnie do tej najważniejszej e, walki w moim życiu.
Mhm. Ale nie jest tak trochę, że z tymi wyższymi ci się łatwiej boksuje, bo są bardziej statyczni?
Tak, tak, o wiele, o wiele łatwiej mi się boksuje właśnie z takim dużym, ciężkim zawodnikiem niż z takim e, podchodzącym pod kruzę, bo wiadomo, jest bardziej ruchliwy, a takich za bardzo boksuje, ale wo, wolę właśnie z takimi dużymi koniami, co, co mają dwa metry i ważą sto czterdzieści kilo, to o wiele lepiej mi się z nimi boksuje, bo nie są tacy ruchliwi i łatwiej ich trafić.
Dwie ostatnie walki to dwa efektowne e, nokauty z zawodnikami, którzy są dosyć cenieni e, za oceanem. E, to oznacza, że ręka już jest totalnie zdrowa i siły ci przybyło?
Jest, no cały czas, wiesz, teraz w takim okresie przygotow- w okresie swojej kariery jestem, że, że każdy Każde moje przygotowanie, każdy etap, który, w którym się przygotowuję, jest podzielony na, na, na właśnie na te etapy takie. Jest okres budowania siły, jest okres wytrzymałości, jest okres sparingów. Teraz to jest naprawdę prowadzone bardzo dobrze. Z każdym, z każdym, z każdym obozem moja siła, wytrzymałość jest, jest powiększana. Jest, są robione notatki, są, są wszystkie, no nie, wszystkie może nie, ale dużo, dużo moich treningów jest nagrywana. Mój trener, trenerzy oglądają później te, te, te kasety, te notatki, już nie wracamy, nie wracamy się do tego, co było w poprzednim, tylko już ta poprzeczka, troszkę, troszkę wywindujemy tą poprzeczkę, że na każdym obozie jest coraz, coraz lepiej.
Wasz długoterminowy cel to jest pozycja obowiązkowego pretendenta do pasa W B C?
Myślę, że tak, że to najpewniejszy, najpewniejsze jest, żeby, żeby walczyć o ten, o, o eliminatora, czy sam eliminator, żeby, żeby mi dał walkę o wygrana w takim eliminatorze, e, automatycznie będę walczył z najlepszym na świecie, czyli z Kliczkami, wiesz. Do tego dążymy, wiesz, że wiadomo, będzie jakaś inna opcja, to tak samo będziemy korzystać z tej opcji, ale nie spieszymy się, jeszcze chcemy, chcemy, ja chcę jeszcze z moimi promotorami trzy obozy zrobić takie konkretne w Stanach. E, pod koniec roku, na początku dwa tysiące trzynastego, coś, coś jak będzie okazja, weźmiemy taką walkę.
Czyli za te dwanaście miesięcy Mariusz Wach już będzie gotowy na Witalija bądź Władimira Kliczkę?
Tak, tak, tak sobie życzymy. No, osobiście, osobiście, właśnie, osobiście chciałbym taką walkę. No. Wiadomo, będzie jeszcze, będzie, będzie Kliczko, będą Kliczkowie jeszcze rządzić, to któryś z Kliczko, który jakiś będzie inny zawodnik, który będzie miał któryś z tych pasów, będę walczył z innym zawodnikiem.
Kilka miesięcy temu obóz Kliczki zgłosił się do was. Na ile były to poważne rozmowy wtedy?
Wiesz co, na, na, na luty już, na lutego już była propozycja walki na lutego, ale moi, moi trenerzy, promotor powiedzieli, że to jeszcze za wcześnie, wiadomo. Pytali mnie się, ja mówię, że kurczę, jest, jest taka okazja, bierzemy, ale, ale przekonali mnie, że jeszcze, że jeszcze, że jeszcze przyjdą, nie? Zgłoszą się, zgłoszą się do nas z, z ofertą takiej walki.
Te twoje trzy występy, które planujesz sobie w przyszłym roku, to będą wszystko gale w Stanach Zjednoczonych, czy jednak jest możliwość, że na przykład przyjedziesz do Europy, do Roberta Heleniusa, Powietkina czy innego pięściarza?
Myślę, myślę, że jest, wiesz, to nie, nie planujemy tego w, w, w Stanach. Właśnie tak powiedziałeś, że będzie, będzie obowiązkowy eliminator z którymś z tych zawodników, pojedziemy do Niemiec, do, do, do Helsinek, gdzie, gdziekolwiek, gdzie, on, gdzie, gdziekolwiek będzie, będzie, będzie zaplanowana taka gala z którymś z tych zawodników. Nie będziemy, wiesz, nie będziemy wybrzydzać. Będzie okazja zwalczenia w Stanach z którymś z zawodników też, wiesz, ja jestem otwarty na, jesteśmy otwarci na, na, na propozycje. Na pewno nie będziemy żadnych wymigiwać się, nie będziemy wymyślać.
O, obowiązkowy eliminator, wiesz, wygram i wiem, że będę miał zagwarantowaną taką walkę.
Kończy się powoli dwa tysiące jedenasty rok. To był najbardziej udany rok w twojej zawodowej karierze?
Myślę, że tak, że miałem te ostatnie walki e, pokazały, że, że, że potrafię boksować, że wiesz, że e, podczas tych, tych sześciu lat mojej kariery ten właśnie rok, rok dwa tysiące jedenasty był, był najlepszy moim, z moich dotychczasowych roków.
A czego ci życzyć na przyszłe dwanaście miesięcy?
<laughs> Jeszcze raz.
Czego ci życzyć na przyszłe dwanaście miesięcy?
Dobrych walk, no, dobrych walk i doczekania się te, tej, tej najważniejszej walki w mojej karierze.